Zdrowia, szczególnie dla normalnych. <laughs> No, komunistyczna Kalifornia z jednymi z największych podatków w Ameryce i z największych oszukaństw ostatniego roku jest przykładem dla komunisty Bidena. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję jeszcze bardziej. No, dziękuję szczególnie pierwszym 3000 subskrybentów. No i dziękuję ostatnim 2000, dobija do 5000, także piękna robota. Dziękuję wszystkim. Subskrybujesz? Bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli nie subskrybujesz, bardzo dziękuję, jeżeli subskrybujesz. No zanim zacznę mówić o Kalifornii, no to powiem na minutę, dwie na temat tego, co jest za mną, bo jeden taki amator doradca ma swój kanał, dużo na kanale nie działa, no ale mnie, człowiekowi, który ma 1000 filmików dzień w dzień, przez 3 lata dzień w dzień nagrywam, no zaczął proponować, mówi, zrób zielone tło, wrzucaj najróżniejsze tam zamienne sprawy na tym zielonym tle i tak dalej, i tak dalej. No proponuję, sam nie robi. No to chcę tylko powiedzieć, że zielone tło to mam, tak jak widać to jest farba, pomalowałem to parę lat temu. Mam program, który faktycznie jak się nagra na zielonym tle, to później zamiast tego zielonego tła można pokazywać wszystko innego. Starałem się robić filmiki z edytowaniem, z usprawnianiem i tak dalej, i tak dalej. No ale to zajmuje około godzinę, dwie, trzy, to bardzo długo zajmuje, trzeba się przyszykować, trzeba wiedzieć, co mówić, później ten tło wrzucić. No to jest robota na pełny etat. No i zrezygnowałem. Zrezygnowałem na rzecz czego? Na rzecz flagi. Flaga Made in USA, czyli wyprodukowana w Ameryce, no bo takie jest prawo. W Ameryce flagi amerykańskie, które wiszą na urzędach państwowych, muszą być zrobione w Ameryce. No, następna ciekawostka, no to jest 10 stóp na 6. Następna ciekawostka jest taka, że flaga nie powinna być w zasadzie, nie powinna wisieć na maszcie w czasie nocy, musi być podnoszona i opuszczana rano, podnoszona rano, opuszczana wieczorem. A jeżeli nie, to są w niektórych wypadkach wyjątki, ale musi być oświetlona reflektorem, także nigdy nie może być w ciemności. Flaga, jak przypatrzycie się, no to ma w zasadzie poziome pasy, ma czerwone i białe te pasy, jest pierwszy na górze i ostatni na dole jest czerwony, jest ich 7, no i pomiędzy nimi jest 6 białych, czyli razem 13. 13, czyli to jest liczba Kolonii angielskich, tych oryginalnych, które zbuntowały się przeciwko Londynowi. Także jest 13 tych kolonii. Z prawej strony są gwiazdy, tych gwiazd jest 50. No i one są zrobione w ten sposób, że jest 5 rzędów po 6, czyli 30. No i pomiędzy tymi pięcioma są 4 rzędy po 5, czyli 20, czyli razem 50. Kiedy było mniej stanów, no to były tam różne takie kółeczka, nie kółeczka. No w każdym razie to jest historia tego mojego tła, który po prostu wisi, jest to flaga. No i ostatnia ciekawostka to jest taka, że flaga amerykańska w zasadzie no nie jest, jest zabronione, żeby wyrzucać do śmieci. Także, że jeżeli flaga już przetrwa tam swój okres życiowy, no i jest wyszarpana na wietrze, no to w zasadzie ci, którzy zdejmują tą flagę z urzędu czy z jakichś firm, zdejmują ją, oficjalnie ją tam ładnie składają, mają taki system, że to taki trójkąt się składa, przekazują to do harcerzy, czyli tych Boy Scouts, no i oni to honorowo spalają. No od wielu lat już dużo homoseksualizmu wchodzi w cały ten Boy Scout, także Boy Scout jako organizacja się w zasadzie to zbankrutowała. No ale to jest następny, powiedzmy, komunizm, co robi komunizm w Ameryce. Wracając do Kalifornii i do Bidena, no i do upadku Amerykanów, do upadku demokratów, to jest to, że Biden popiera w zasadzie urzędniczkę, wziął kobietę, wziął ministra z Kalifornii, ministra pracy, no i będzie w zasadzie ministrem federalnym pracy. Także, że te wartości kalifornijskie wchodzą do Waszyngtonu. Tyle tylko, że w Kalifornii to był jeden wielki, kolosalny przekręt. Jeden wielki, kolosalny przekręt. Kalifornia wypłaciła 120 miliardów, 120 miliardów, czyli to jest 120 i 9 zer, i 9 zer, czyli 120 tysięcy, 120 milionów, 120 miliardów. 129 na same bezrobocie, czyli tam jest 40 milionów na 40 <laughs> milionów ludzi. No to możecie sobie wyliczyć, ile wypłacili na jedną osobę. No ale z tych 100, 120 miliardów to 11 miliardów jest na przekręt. To jest w zasadzie na to, co oszukali.
Czyli ukradzione jest 250 dolarów na każdego obywatela. <laughs> To jest straszne, to są straszne. No i właśnie ta kobieta, Julie Su, ona powiedziała, że 11 miliardów wsiąkło to wszystko szczególnie do innych krajów, do Pakistanu, do Somalii, do Nigerii i tak dalej, i tak dalej. No ale również do amerykańskich więzień. W więzieniach kalifornijskich więźniowie wykombinowali, że będą składali w zasadzie o zasiłki na bezrobocie, no i dostawali. Także jest badania, śledztwa i tego rodzaju rzeczy. Prokuratura i policja no, zaczęła oskarżać tam najróżniejszych złodziei. Między innymi jeden były pracownik z Ministerstwa Pracy, który sam wypełnił ponad 200 najróżniejszych tych papierów w cudzym imieniu, no i wyrwał 4 <laughs> miliony dolarów. 21 tysięcy zostało na papierach wypłacone do socjalistki demokratki Dianne Feinstein. No i ona nie dostała tych pieniędzy, ale w jej imieniu było wypłacone, powiedzmy. No i to zaczęło między innymi całe te śledztwo. Najwięcej tego oszukaństwa w Ameryce, no to było w tych stanowych więzieniach. No i tam co najmniej było 5 albo 10 w każdym z więzień, ale wygląda na to, że do więzień poszło między 800 milionów, 800-900 milionów dolarów trafiło na adresy <laughs> więzienne. Także w niektórych więzieniach to no, część to była tak, że powiedzmy jedna z więźniarek brała papiery i dane od tych swoich współwięźniarek, przekazywała to na zewnątrz, no i cała ta szajka tych hochsztaplerów, no to kupiła sobie po prostu Maserati na przykład, a druga z tych hochsztaplerek no to straciła wszystkie pieniądze na operacje medyczne, kosmetyczne. Także Maserati skonfiskowali, no ale jednak tych operacji kosmetycznych nie da rady tego odebrać.
Także cała ta sytuacja <laughs> oszukaństwa i więźniowie wiedzieli o tych możliwościach. To była taka tajemnica Poliszynela. Wszyscy o tym wiedzieli. No i wypełniali, powiedzmy. Ta Julie Su zaczęła oskarżać, powiedziała, że cały system kalifornijski, ten komputerowy, no to był strasznie antyczny, strasznie stary, no i nie była w stanie tego zrobić. No i bardzo wyrafinowane metody kryminalistów <laughs> internetowo-komputerowych wykorzystali. No i oczywiście jeszcze oskarżyła kogo? No Trumpa, bo wszyscy oskarżają Trumpa, no i ta kretynka oskarża Trumpa, bo powiedziała, że administracja Trumpa nie powiedziała im, co oni powinni robić, co stan powinien robić, żeby nie został wykolegowany. No ale teraz ostatnio było parę takich prześwietleń przez różne firmy, no i oni popatrzyli. Julie Su, ona dostała tą robotę w Kalifornii, tego ministra pracy w styczniu 2019 roku i cały ten departament bezrobocia, która ona tam w zasadzie ma patrzeć, no to oni powiedzieli politykom kalifornijskim, że coś się dzieje niedobrze. A najważniejsze to jest to, że powinni sprawdzać, że Urząd Bezrobocia powinien sprawdzać bazę danych z Urzędem Więziennictwa i żeby to po prostu spasować. No tak jak większość stanów robi. Mówili to w 2019 roku, mówili to w czerwcu 2020 roku. Kalifornia nie zaczęła tego robić do 2020, do grudnia, także miesiąc temu dopiero zaczęli robić. Federalny Urząd Pracy nieustannie wszystkim stanom mówił, no bo trzeba pamiętać, że te bezrobocie to jest stanowe, to jest bezrobocie stanowe, no to każdy pracodawca płaci mniej więcej tam 2-3%, no i później jak zwolnią, nie mogą, zwolnią, jak ktoś jest wywalony karnie albo sam się zwolni, no to nie podlega, ale jeżeli są jakieś redukcje etatów czy coś takiego, no to ludzie idą, składają o bezrobocie, dostają 60% swojej pensji, no ale też nie dostają przez całe życie, dostają tam kilka, 3, 4, 5 miesięcy. Jak były kryzysy, to i za Busha, i za Obamy, no to przesuwają tam dodatkowo. Teraz było wyjątkowo to, że jak Kongres przeznaczył tryliony dolarów na pomoc, no to zaczął dawać 600 dolarów tygodniowo poza tym, ilekolwiek ktoś dostawał. Także jeżeli ktoś dostawał 50, 100, 150 dolarów na tydzień tego stanowego bezrobocia, to rząd federalny dawał 600. Także to się zmieniło, bo to było połączenie tego urzędu federalnego. No, na wszystko i tak pieniądze idą z podatków płaconych przez tych, którzy pracują. No, ciekawostka też amerykańska to jest taka, że jak podają 6 czy 7 czy 5% bezrobocia, to nie znaczy, że to jest 6% populacji bez roboty. To nie znaczy to, że bezrobocie to znaczy nie bez roboty. W Ameryce patrzą, jest mniej więcej tak 115-120 milionów ludzi, którzy pracują, którzy są zarejestrowani jako pracujący, jako wypełniający podatki. O, to najlepiej tak powiedzieć. Jest 120 tysięcy ludzi, 120 milionów ludzi, którzy wypełnia podatki. W Ameryce na rodzinę, jeżeli ktoś pracuje, powiedzmy, ma 11-12 dolarów na godzinę, no to 12 dolarów na godzinę to jest 24 tysiące rocznie. No to nie jest dużo, ale w niektórych stanach to jest sporo. To 24 tysiące, to jeżeli ma żonę, no to odpis od podatku jest 24 tysiące, także zarabia 24 tysiące, odpisuje 24 tysiące i płaci zero podatku federalnego, bo to jest taki duży odpis. Także jak się mówi, że w Ameryce ponad 50% ludzi nie płaci podatku, no to właśnie o to chodzi, że ludzie, którzy zarabiają 10-12 dolarów, nie płacą podatku federalnego. No i te 600 dolarów, no to właśnie przychodzi z tych podatków ludzi, którzy zarabiają po 50 tysięcy rocznie, 60, 70, 80, 100 i 200 i więcej. Też trzeba pamiętać, że jeżeli ktoś zarabia powiedzmy 300 tysięcy rocznie, no to jest prawie 1000 dolarów dziennie, no to on płaci 1/3 od 250 tysięcy do 300, to z tych 50 tysięcy on zapłaci 17 tysięcy samego podatku. No tak, także to są te widełki 32%. 32%, powyżej 300 tysięcy to już jest 32% powiedzmy. Obama proponuje 39, no Obama, Biden proponuje 39, no były takie już poziomy podatków. No ale wracając do tego <laughs> oszukaństwa, to w maju 2020 też im Tłumaczyli, że muszą sprawdzać, a rząd kalifornijski co zrobił? No powiedział, że żeby szybciej wysyłać czeki dla bezrobotnych, no to nie ma co sprawdzać. No i przestali sprawdzać, 11 miliardów powiedzmy zostało ukradzionych. Wypłacili 120 miliardów, no to te 120 miliardów na 40 milionów od groma pieniędzy i to się wszystko rozpuściło. 1800 czeków poszło na adres jednego z więzień. No i nikt nie popatrzył. Wychwytują najróżniejsze rzeczy, ale to, żeby software wyliczył, że tam jest na jeden adres, no i do tego jeszcze adres <laughs> więzienny, no to nikt się nad tym nie zastanowił. Część pieniędzy to była przekazywana przez karty debetowe, czyli pieniądze wpływały na konkretne konta. To później urząd do spraw bezrobocia powiedział bankowi, żeby bank zamroził te wszystkie karty. No i bank zamroził i również pozamrażał, taki bałagan był, że również pozamrażał tym, którzy legalnie dostawali. Także to, jeżeli bank by zrobił taki, to by numer, no to z banku by tych kierowników, dyrektorów powywalali na pysk. Elizabeth Warren i wszyscy inni politycy to by też krzyczeli, że po prostu to musiałyby być komisje kongresowe i tak dalej, i tak dalej, powiedzieć, że no tak się dziać nie może. No ale jak w urzędzie państwowym, jak wśród demokratów, no to wszystko przechodzi, tak, to wszystko przechodzi wśród komunistycznych świń, żadne głowy się nie potoczyły, nikt nie został wywalony na pysk. Także Julie Su po takim bałaganie idzie do roboty dla Bidena. No wygląda na to, że <laughs> złodzieje uwielbiają złodziei, otaczają się złodziejami. No i to pokazuje to długie doświadczenie tego, że nikt nie rozlicza socjalistów, nikt nie rozlicza komunistów, nikt nie rozlicza demokratów w rządzie, tylko dlatego, że ich dobre intencje brukują ciągle piekło, no ale rezultatów nigdy nie ma, tak? No tak jak z dobrymi intencjami to jest. No i miliardy, miliardy przetracone i oszukane, no to po prostu komuniści, socjaliści mówią, że to jest koszt społeczeństwa zasiłkowego, no i że to tak w ten sposób musi. No i dostała po prostu taki złoty <laughs> złoty spadachron i wylądowała na kolanach Bidena. No i nie musi już teraz odpowiadać za to, co nawywijała w Kalifornii. Także jeżeli głosujecie na demokratów, jeżeli głosujecie na socjalistów, jeżeli mieszkacie w Kalifornii, no to popatrzcie się, co ci komuniści robią, popatrzcie się, ile płacicie podatków, popatrzcie się, w którym kierunku idzie Ameryka. No Ameryka nie idzie w najlepszym kierunku. Zdrowia! Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję jeszcze bardziej. Dziękuję za ostatnie 2000 subskrybentów. 1600 jest w ciągu ostatniego miesiąca. Nieprawdopodobna lawina. Dziękuję bardzo. Jesteście wspaniali. Nie subskrybujesz? Serdecznie zapraszam. Tu jest strzałeczka do subskrypcji, dzwoneczek dzyń, dzyń o codziennych powiadomieniach i do następnego, codziennego zdemonetyzowanego filmiku. Zdrowia dla normalnych, trzymajcie się, konserwatyści, Bóg, honor, ojczyzna, rodzina, uczciwość i tradycja.